Cześć! W tym odcinku klienci z OLX proponują zakup Twojego samochodu lub drogiego smartfona na raty, markowe elektronarzędzia za pół darmo. Uwaga na przelewy weryfikacyjne na 1 grosz lub złotówkę. Fałszywy e-mail. Podszywają się pod Allegro. Cyberprzestępcy infekują smartfony, podszywając się pod polską policję. Zaczynamy. Od kilku miesięcy trafiają do nas zapytania od osób próbujących sprzedać w serwisach ogłoszeniowych samochody lub drogi sprzęt elektroniczny, czy przypadkiem ktoś nie próbuje ich oszukać. Dostają dziwną propozycję transakcji. Od razu zaznaczam, że nie chodzi o typowy nigeryjski scam, o którym zrobiliśmy już kiedyś film, link macie u góry ekranu. Odzywa się do nich osoba, która proponuje zakup oferowanego samochodu lub drogiego smartfona, ale chciałaby uregulować płatność w kilku ratach, zapewniając, że spiszą specjalną umowę dla bezpieczeństwa i że wielokrotnie korzystali z takiej formy zakupu. Według nas wygląda to jak próba wyłudzenia towaru za ułamek ceny. Podejrzewamy, że taki osobnik spisuje nic nie wartą umowę, np. na fałszywe dane lub tak zwanego słupa, przy okazji pozyskując wrażliwe dane sprzedającego, które może wykorzystać do kolejnych przekrętów. W przypadku transakcji z autem, pozyskany w ten sposób pojazd najpewniej zostaje sprzedany na części. Analizując przesłane do nas konwersacje, od razu nasuwa się pytanie: czemu ten klient nie weźmie jakiejś pożyczki? W dzisiejszych czasach, jeżeli ktoś uczciwie pracuje i sumiennie reguluje swoje zobowiązania, to pożyczkę w pierwszym lepszym banku dostanie w 15 minut. Kilka tygodni temu odezwał się do nas Marcin i opisał nam ciekawe zdarzenie, które przypomniało nam o pladze podobnych oszustw sprzed kilku lat. Posłuchajcie. Witam, nie wiem, czy wam się to przyda, ale dziś taka sytuacja. Siedzę w garażu w Szczecinie. Podjeżdża Ford Galaxy na tablicach Bydgoszcz i gość podchodzi ubrany na roboczo i akcja. Mam agregat nowy, profesjonalny, sprzedam. Pytam za ile. To mówi, że na internecie 4200 i pokazuje OLX. I drugi 4900. Za 2000 oddam. W pierwszej chwili myślę, coś tu śmierdzi typami spod Castoramy, ale to Polak. Mówię chwila i sprawdzam, co to za firma, jakie opinie i takie tam, ale nie ma takiej firmy w Google. Wchodzę na OLX i sprawdzam ogłoszenia i dwa ogłoszenia ten sam wystawiający i Bełchatów i tego samego dnia, czyli 4 dni temu. Okazja, polecam, kto kupi ten głupi. Pozdrawiam. Kilka lat temu głośno było o podobnym typie oszustwa.
Wyglądało to mniej więcej tak, że na parkingu przed marketem, zazwyczaj budowlanym, pojawiał się w droższym aucie elegancko ubrany jegomość o południowej urodzie i proponował zakup markowych elektronarzędzi jak STIHL, HONDA, HUSQVARNA. Przedstawiał się jako menedżer włoskiej firmy handlowej, który wraca z targów i chce się szybko pozbyć po okazyjnej cenie tego sprzętu. Argumentował to tym, iż nie opłaca mu się zabierać tego do Włoch, ponieważ musiałby specjalnie wykupić na to dodatkowy bagaż. Ludzie płacili po kilka tysięcy złotych z nadzieją, że na odsprzedaży zarobią przynajmniej jeszcze raz tyle. Ostatecznie narzędzia okazywały się niewiele wartymi tandetnymi podróbkami, celowo owiniętymi w stretch lub folie bąbelkowe, aby trudniej było się zorientować klientowi podczas szybkiej transakcji, z czym ma do czynienia. W podobny sposób w latach 90. ubiegłego wieku na wycieczce we Włoszech oszukany został mój tata. On i kilku jego kolegów połasiło się na markowy sprzęt elektroniczny typu magnetowidy, kamery wideo, tylko wtedy wciśnięto im atrapy pozbijane z płyt meblowych. Do dzisiaj, jak sobie wspominamy, to mamy ubaw popachy. Kiedyś przy okazji może opowiem o tym szerzej. W przypadku historii przesłanej przez Marcina zastosowano sprytny schemat, który dla nieuczciwego sprzedawcy nie był tak ryzykowny jak przy handlu typowymi podróbkami. Gościu zamawia badziewny no-name, na przykład agregaty z Chin, warte około 1000-1500 zł sztuka. Wymyśla sobie nazwę, czyli markę i model, najlepiej wcześniej nieindeksowaną w Google. Nazwa musi przypominać słowo w języku niemieckim, bo to od razu przecież kojarzy się z solidnością i niezawodnością. W firmie poligraficznej zamawia nalepki nawiązujące kolorystycznie do flagi naszych zachodnich sąsiadów i sukces gwarantowany. Teraz pozostaje stworzenie ofert z czterokrotną przebitką cenową na jednym z popularnych serwisów ogłoszeniowych i ruszamy w Polskę. Dalej schemat wygląda jak w historii opisanej przez Marcina i na pewno nie jeden się na to nabierze. Uważajcie na przelewy weryfikacyjne na kwotę 1 grosz, 10 groszy lub 1 zł. To oszustwo funkcjonuje od dobrych kilku lat. Jeśli kupujący lub sprzedający poprosi Was o przesłanie kontrolnego lub symbolicznego przelewu na 1 zł, możecie być pewni, że to oszust, który chce skraść tożsamość. W ten sposób założy na przykład konto na Allegro, wykorzystując skradzione dane i zacznie wyłudzać pieniądze. Przelew na 1 grosz pojawia się najczęściej przy fikcyjnej rekrutacji do pracy. Wysyłając swoje dane do rzekomej umowy o pracę, w kolejnych etapach podajecie zapewne PESEL, numer konta bankowego. W tym czasie oszuści zakładają na Twoje dane konto bankowe i wniosek o kredyt, pożyczkę. Ostatnią prośbą ze strony rzekomego przyszłego pracodawcy jest niewinny przelewik na kwotę 1 grosz, na podane konto, który weryfikuje Waszą tożsamość w jakiejś instytucji finansowej, w której oszust stara się o podjęcie pożyczki z wykorzystaniem Waszych danych. Ciekawą historię w tym temacie przesłał nam Mateusz. Całość wyglądała na początku bardzo niewinnie. Posłuchajcie. Kilka miesięcy temu znana mi osoba, nazwijmy ją Albert, chciała zdobyć coś darmowego z OLX, a skończyło się na zarzutach za oszustwa i długach. Albert postanowił poszukać na OLX dyskietek do Amigi. Trafił on na dyskietkę ze sterownikami do wideo tostera i kilku innych, których dość długo szukał. Umówił się ze sprzedawcą na wysyłkę za pobraniem. Oszust chciał jedynie przelania złotówki, tak na potwierdzenie. Paczka nigdy nie doszła, a oszust na tę złotówkę założył Albertowi konto w banku. Udało mi się dojść do tego, że ten drań potem tym kontem bankowym zalogował się na ePUAP, by założyć firmę na niego i wyrobić sobie na Alberta nowy dowód. Oszukaniec postanowił przez tą działalność prać pieniądze z fraudów dokonywanych z innych ogłoszeń na OLX i sprzedajemy.pl. Oszukiwał też za granicą na Gulog Gratis DK i eBay Kleinanzeigen, a na wspomniany wcześniej dowód osobisty zaciągnął pożyczkę w Providencie. Wystarczy się domyślać, co się działo dalej. Uważajcie na fałszywe maile od Allegro z prośbą o uregulowanie rachunku. Wiadomość zawiera link, który przekierowuje klientów do strony wykradającej login i hasło do serwisu Allegro. Konsekwencje wpisania ich na fałszywej stronie mogą być bardzo poważne. Oszuści po przejęciu danych logowania mogą wystawiać z naszego konta nieistniejące towary lub dokonywać zakupów, jeżeli do waszego konta Allegro przypisana jest np. karta płatnicza. Jeżeli do tego dane logowania do Allegro są takie same do innych serwisów, z których korzystacie, np. poczty czy mediów społecznościowych, to problem może Was mocno przerosnąć. Zadbajcie o to, aby Wasze hasła się nie powtarzały i korzystajcie tam, gdzie się da, z weryfikacji dwuetapowej. Rzekome ostrzeżenia, ponaglenia, wezwania, które otrzymujecie w e-mailu, muszą pokrywać się z danymi dostępnymi w serwisach, z których pochodzą. Czyli lepiej wejść na stronę Allegro samodzielnie, bez pomocy linków z wiadomości e-mail i sprawdzić samemu bieżący rachunek i zaległości. Na koniec dosyć zabawna informacja. Pamiętacie ostrzeżenie z poprzedniego odcinka o fałszywej aplikacji InPost, która okazała się być trojanem bankowym? Jeżeli nie, to obejrzyjcie. Link u góry ekranu. Cyberprzestępcy tym razem podszywają się pod polską policję, aby zainfekować nasze smartfony tym samym wirusem. Posłuchajcie, co pisze o tej sytuacji CERT. Uwaga! Tym razem humorystyczna, lecz prawdziwa kampania podszywająca się pod polską policję, rzekomo oferującą aplikację do ochrony smartfonów. Aplikacja to oczywiście złośliwe oprogramowanie, a konkretnie Cerberus przeznaczony na platformę Android. Wykorzystany wizerunek naczelnika podinspektora Rafała Zatary na stronie zapewnia, że tu, cytat, aplikacja jest aktualizowana 24 godziny wraz z bazą portalu virustotal.com.
Złośliwa strona policji znajduje się pod adresem dhlaplikacja.pl. Z tego samego serwera pod adresem dhlaplikacja.pl cyberprzestępcy również infekują ofiary tą samą rodziną malware, podszywając się pod DHL. Niedawno opisywaliśmy zagrożenie pod tym adresem. Uważajcie na wiadomości od fałszywych policjantów i kurierów, przekażcie znajomym i pamiętajcie o zgłaszaniu incydentów na poniższy link. To by było na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!